Dzień dobry! Witam wszystkich w najpiękniejszym dniu w roku, czyli w Dniu Dziecka. Wszystkim dzieciom oraz tym, którzy dziećmi się czują, życzę jak najwięcej radości, miłości, zabawy i oczywiście uśmiechu. Wracajcie do dzieciństwa. Ono jest wspaniałe. W maju z okazji tego święta nasza spółka zorganizowała konkurs plastyczny dla dzieci i młodzieży, których rodzice lub członkowie rodzin są zatrudnieni w naszej spółce. A efekty możecie Państwo podziwiać na ścianie. Jest to teraz nasza prywatna galeria sztuki. Dzisiaj mam zaszczyt ogłosić wyniki konkursu plastycznego dla Vesta Polska. Zanim przejdę do wyników, chciałbym, chciałbym opowiedzieć o nagrodach. Każda praca otrzymuje worek pełen słodyczy od naszej firmy. Prace niewyróżnione otrzymują karty podarunkowe Empik do wykorzystania również online. Wiadomo, pandemia. Prace z wyróżnieniem od jury, które wiem, że wiele wysiłku włożyło, żeby wybrać najlepszą pracę. A więc wyróżnieni otrzymują Instax. Co to jest Instax?
To jest prestiż.
Instax. A nagrodą główną w każdej kategorii wiekowej jest rower polskiej marki Romet. Nadejszła wielkopomna chwila. Ogłoszenie wyników. Pierwsza kategoria wiekowa do pięciu lat. Wyróżnienie dostaje Wira Nazarow. Wira, Instax leci do ciebie. Uuu! Wspaniała praca. Pierwsze miejsce w kategorii do pięciu lat wędruje do Staś Stanley Jóźwik. Druga kategoria wiekowa od sześciu lat do jedenastu. Wyróżnienie dostaje Aleksandra Sasza Bajcar. Instax leci do ciebie. Pierwsze miejsce w tej kategorii wygrywa praca Karoliny Batorowicz, Cztery pory roku Witalego. Do Karoliny wędruje rower marki Romet.
Pierwsze miejsce w tej kategorii Alina Biała. Również do Ciebie wędruje rower. Gratuluję wszystkim zwycięzcom, wyróżnionym i uczestnikom zabawy. Bardzo chcielibyśmy Was wszystkich zaprosić i wręczyć osobiście nagrody, ale niestety pandemia nam przeszkadza. Przekazujemy prezenty na ręce Waszych rodziców. Sprawdźcie, czy wszystko się zgadza. Ostrzegam, rodzice mogą zjadać Wasze słodycze.